Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, na dzisiaj przygotowałam dla Was znowu tutaj próbkę takiego wzoru ażurowego. Ten wzór nadaje się bardzo na chusty, szale, jak również można go użyć na skarpetki. Tak wygląda ten wzór z prawej strony. Jest bardzo łatwy do zrobienia. Jeżeli tutaj zrobicie ściągacz albo ten wzór, który już Wam pokazałam chyba w którymś wideo, gdzie ten brzeg jest przekręcony, to można to użyć do, w sumie do wszystkiego, nawet do czapki. Tak wygląda z prawej strony. To jest jego lewa strona. Ten wzór składa się z ośmiu oczek. Zaraz Wam pokażę, tutaj przygotowałam to. Wsadzę to później na Facebook, więc będziecie mogły sobie to skopiować i według tego wzoru robić. Ok. Tak jak powiedziałam, składa się ten wzór z ośmiu oczek. To jest, to jest jedna część, drugi, trzeci i czwarty. W tym wypadku zrobiłam cztery yy, razy ten wzór. Jest bardzo prosty w wykonaniu. Naprawdę tutaj nie trzeba nic dużo kombinować i pokażę Wam go dzisiaj. Będziemy to robili, robiły czerwoną nitką, bo uważam, że to wtedy jest bardziej widoczne dla Was. Ok. W tej chwili nabrałam tutaj czterdzieści dwa oczka, znaczy się czterdzieści oczek na wzór plus dwa oczka brzegowe. I tak yy, zrobię to teraz również z Wami. czterdzieści dwa oczka powinno starczyć. I od razu od następnego rzędu możecie zacząć już wzór, albo po prostu, żeby Wam się to nie y, skręcało tutaj, przerobić może y, najpierw dwa rzędy samymi oczkami prawymi, to znaczy z jednej strony prawe i z drugiej strony prawe, albo po prostu y, ściągaczem. czterdzieści dwa oczka nabieram na druty, czterdzieści oczek wzoru plus dwa oczka brzegowe.
Ok, przerobiłam w tej chwili dwa rzędy <clears throat> oczkami prawymi. To tylko dlatego, żebyście to lepiej widziały, bo jeżeli zostawię to bez y, ściągacza lub, lub bez tych dwóch rzędów y, oczkami prawymi, to będzie nam się to tak rolowało, a chciałabym, żebyście od samego początku y, widziały, jak to wygląda. Ok, więc zaczynamy z naszym wzorem. I na początek ściągamy pierwsze oczko, to jest nasze oczko brzegowe. I ostatnie oczko jest przerabiane na lewo, to jest również oczko brzegowe. A więc jedno oczko ściągnąć i w tej chwili mamy dwa oczka razem. Może tutaj to będzie lepiej widać. Dwa oczka razem nakłonem na prawo, to znaczy wkuwamy się pod te dwa oczka w ten sposób z tej strony. To troszeczkę możecie sobie poluzować, bo te oczka czasami są bardzo mocno ściśnięte. E, dlatego w tym wzorze najlepiej jest, jak będziecie od samego początku robiły y, luźno, żeby ten ażurek dobrze wyszedł, żeby był dobrze widoczny. Ok, te dwa oczka wbijamy się od tej strony i przerabiamy je na prawo. Jeszcze raz, bo tam coś mi się zahaczyło. No widzicie, <clears throat> nie jest tak, jakbym chciała. Jednak zrobiłam troszeczkę za mocno. Ok, ale teraz to już... To były nasze dwa oczka prawe z nakłonem na prawo. Teraz przychodzą cztery oczka prawe. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzut i dwa oczka prawe. Narzut i dwa oczka prawe. Raz, dwa. I to jest nasz cały wzór. W tej chwili powtarzamy znowu. Dwa oczka z nakłonem w prawo. Cztery oczka prawe. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzut i dwa oczka prawe. Narzut. Raz, dwa.
I to całe powtarzamy stale, aż do końca, aż dojdziecie, zależy w czym będziecie to, w czym wykorzystacie ten wzór, czy to jest sweterek, szalik, czy, czy czapeczka. Stale powtarzacie ten wzór, to znaczy dwa oczka prawe z nakłonem, yy, razem z nakłonem na prawo, cztery oczka prawe, narzut, dwa oczka prawe i znowu, i tak dalej, i tak dalej, aż dojedziemy do końca. Ok, ten rząd już przejechałyśmy do końca. W tej chwili odwracamy naszą robótkę i wszystkie oczka w tym rzędzie przerabiamy na lewo, również narzuty. I pamiętajmy o tym, żeby te oczka po prostu nie za mocno ściskać, troszeczkę luźniej. Popatrzcie, tu jest narzut i ten narzut przerabiamy również na lewo. I w ten sposób do końca tego rzędu. W tej chwili robimy trzeci rząd wzoru. <clears throat> Pierwsze oczko jest oczkiem brzegowym. Ściągamy. I od razu pierwsze nasze oczk-, dwa oczka, które robimy, przeciągamy, robimy razem z nakłonem na prawo. Tutaj troszeczkę poluzujcie sobie zawsze, żeby to dobrze wyszło. Widzicie, to jest... Ok, chyba teraz jest dobrze. Dwa oczka razem z nakłonem na prawo. Kolejne trzy oczka są oczkami prawymi. Raz, dwa, trzy. Narzut. Oczko prawe, narzut. No i w tej chwili mamy znowu dwa oczka razem. I te, tu był narzut, przerabiamy w ten sposób. Wkuwamy się w pierwsze oczko od spodu i przenosimy je na prawy drut. Kolejne oczko przerabiamy na prawo. Oczko, które ściągnęłyśmy, przeciągamy nad tym oczkiem prawym i spuszczamy. To wszystko. I znowu od początku dwa oczka prawe razem z nakłonem na prawo. Momencik. Teraz będzie dobrze.
Ok. Trzy oczka prawe. Raz, dwa, trzy. Narzut, oczko prawe i narzut. Narzut, oczko prawe, narzut. No i znowu te dwa oczka razem. Pierwsze oczko ściągamy, przenosimy na prawy drut. Drugie przerabiamy na prawo. To pierwsze ściągnięte przeciągamy nad tym oczkiem przerobionym i spuszczamy. I to wszystko powtarzamy aż do końca. Ten wzór się również tu w tym wypadku powtarza do końca. Zakończyłyśmy nasz trzeci rząd. Chciałabym Wam tylko powiedzieć, że w rzędzie drugim, czwartym, szóstym, ósmym, dziesiątym i dwunastym robimy same oczka lewe. Tu pokazane są tylko te oczka, te, yy, tak, oczka, w którym przerabiamy wzór. To znaczy jeszcze raz, rząd drugi, czwarty, szósty, ósmy, dziesiąty i dwunasty. Przerabiamy tylko oczkami yy, lewymi. W tych pozostałych rzędach robimy yy, oczka wzoru. W tej chwili przerobię ten rząd do końca, również narzuty, pamiętajcie, oczkami lewymi. Kolejny nasz rząd wzoru, piąty, pierwsze oczko brzegowe, kolejne dwa oczka razem z nakłonem na prawo. Następnie dwa oczka prawe, raz, dwa, narzut, oczko prawe, narzut, oczko prawe, jedno oczko przenieść na drut prawy, jedno przerobić na prawo, przeciągnięte, yy, ściągnięte przeciągnąć nad oczkiem przerobionym. I to wszystko. I znowu zaczynamy od początku, to znaczy dwa oczka na prawo razem z nakłonem yy, w prawo. Widzicie, nie myślę czasami o tym, żeby to troszeczkę z tej lewej strony robić luźniej i wtedy jest trochę problem z tym. Dwa oczka prawe, narzut, oczko prawe, narzut, oczko prawe, oczko przenieść na drut prawy, oczko zrobić na prawo, przeniesione, przeciągnąć nad e, przerobiony. Już widzicie tutaj, że powstaje nam powolutku ten y, ażurek. W ten sposób robimy do końca, no i wtedy następna strona, znowu oczka lewe. Nasz kolejny rząd wzoru, siódmy. Pierwsze oczko brzegowe. No i zaczynamy dwa oczka razem z nakłonem na prawo. Jedno oczko prawe, narzut, oczko prawe, narzut, trzy oczka prawe, dwa, trzy i dwa oczka razem przeciągnięte. I to wszystko znowu powtarzamy. Dwa oczka prawe z nakłonem na prawo, razem, jedno oczko prawe, narzut, prawe, narzut, dwa oczka prawe i dwa oczka przeciągnięte. I to wszystko powtarzamy znowu od początku. Kolejny rząd są oczka lewe. Dziewiąty rząd wzoru. Dwa oczka, pierwsze oczko jest oczkiem brzegowym, dwa oczka prawe z nakłonem na prawo. Narzut, oczko prawe, narzut. Narzut, oczko prawe, narzut. Trzy oczka prawe. Raz, dwa, trzy i dwa oczka razem przeciągnięte. I to ściągnięte przez to przerobione. I znowu od początku powtarzamy to wszystko aż do końca, aż dojdziemy do samego końca naszego y, rzędu. Narzut prawe, narzut, trzy prawe i dwa razem przeciągnięte. Ściągnąć, przerobić i przeciągnąć. I w ten sposób do końca rzędu. Ostatni nasz y, rząd wzoru, jedenasty, jest bardzo łatwy. Oczko brzegowe, Dwa oczka prawe, raz, dwa, narzut, cztery oczka prawe, raz, dwa, trzy, cztery i dwa oczka razem przeciągnięte. Jedno ściągamy na prawy drut, jedno przerabiamy na prawo, to ściągnięte przeciągamy przez to przerobione. I znowu dwa oczka prawe, narzut, cztery oczka prawe, dwa, trzy, cztery, jedno oczko przenosimy na prawy drut, jedno oczko przerabiamy na prawo i to przeciąg- przeciągamy przez to przerobione na prawo. Ok, kolejny rząd jest rzędem oczek lewych i w ten sposób robicie tak wysoko czy tak szeroko, tyle tych y, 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 raportów robicie, ile Wam jest potrzebne. Chciałam Wam tutaj, nie wiem czy dam radę, to wciągnąć w ten sposób jakoś, żeby rozszerzyć troszeczkę to i żeby mi nie spadło z drutów, bo chciałabym Wam pokazać, jak to wygląda. Jak już jest do tego miejsca gotowe. Ok, już przeciągnęłam. W ten sposób to wygląda. Jak widzicie, zaczyna tam się już robić ten nasz ażur. Tutaj na tym białym jest to o wiele lepiej widoczne. Jeżeli macie pytania, to proszę pisać. Ten wzór albo go sobie tu skopiujecie, przepiszecie, albo wstawię go na Facebook i tam możecie to skopiować. Yy, Mam nadzieję, że Wam się to spodobało, że ten wzór wykorzystacie do jakiegoś sweterka. Teraz na wiosnę, lato, yy, bardzo ładne, z cieniutkiej wełny. Jak zrobicie to, tak jak tutaj ja wzięłam bia- tą białą wełnę, jest bardzo cieniutka, na pewno nadaje się takie, na takie letnie yy, sweterki. Ok, zapraszam Was ponownie do następnego mojego wideo, które będę niedługo znowu nagra- nagrywała, bo mam już przygotowany dla Was kolejny wzór. No i tak jak powiedziałam, jeżeli macie pytania, piszcie i do usłyszenia w następnym wideo. Cześć!